Na boisku w Wądrożu Wielkim odbył się turniej odnowy wsi, który zorganizowało Stowarzyszenie Nasze Wądroże Wielkie, Rada Sołecka, OSP Wądroże Wielkie oraz Grupa Odnowy Wsi.
Uzyskaliśmy 5 tysięcy na przedsięwzięcie promujące ideę odnowy wsi dolnośląskiej i zorganizowaliśmy imprezę, aby przypomnieć, pokazać ludziom, co można zrobić w ramach odnowy wsi dolnośląskiej.
Jednak aby pozyskać fundusze, trzeba było napisać strategię rozwoju.
Już są pierwsze efekty.
Drużyn, liderów drużyn.
W pierwszym roku, kiedy tą strategię napisali, opracowali, już zdobyli każde sołectwo, zarówno Wądroże Wielkie, jak i Budziszów Mały, po 5 tysięcy złotych grantu z Urzędu Marszałkowskiego na organizację tej imprezy.
O przyjście do nas będziecie losowali startowe numery. Lider drużyny będzie losował, w jakiej kolejności występuje dzisiaj. Wymyśliliśmy mnóstwo zabawnych konkurencji, chociażby fruwające jaja czy woźnica. Wszystkie oczywiście współgrają z wsią, są spójne z naszą kulturą wiejską i myślę, że przypadną uczestnikom i organizatorom do gustu.
Każdy sił tu swych próbuje, i teściowa, no i wujek. Lecą jaja aż do nieba, bo w konkursie wygrać trzeba. I w zaprzęgu trzeba koni. Tak się bawią właśnie oni. Bo strategię napisali i pieniądze pozyskali. Puenta taka z informacji. Pisz projekty dla dotacji.